Żegnamy się już z kempa- kempingiem Romea Family Village. Jesteśmy praktycznie na miejscu. Po tych wszystkich.
No i jesteśmy na naszym miejscu. To jest nasza parcela, którą nam tu pani pokazała.
No i zobaczcie, jaka sytuacja. Doszliśmy. Tam w oddali widać jezioro, ale nie... No i moi drodzy, żegnamy się już z kempa- kempingiem Romea Family Village. Zobaczcie już, przyczepa gotowa do odjazdu, zapakowani. Dzieci już w samochodzie. W sumie już nawet chcą jechać, także po tygodniu pobytu czas zmienić. Ruszamy teraz nad Gardę. Także no to tylko trzeba będzie przyczepkę wypchnąć, bo tu mamy takie drzewko. Ja wjeżdżałem tutaj tyłem. Zresztą było, było to widać na filmie, a teraz muszę skręcić w tamtą stronę, no i nie wyjadę. Także musimy przyczepkę wypchnąć na drogę i zaraz się zbieramy. No i moi drodzy, wyjechaliśmy, udało się zapakować. Ekipa zgrana, przygotowana. Zanim ja ogarnąłem przyczepę, to już dziewczyny siedziały w samochodach. Znaczy ogarnęliśmy, bo to nie tylko ja, ja tylko tam wynosiłem kasetę, jedną, drugą, a Ania ogarnęła w środku. Zestaw podpięty i ruszamy teraz nad Gardę. Także bardzo nam się podobało, kemping super, yy, polecamy. Mogę wam powiedzieć, bo to przecież żadna tajemnica, za yy, siedem nocy, siedem nocy, czyli yy, yy, od niedzieli, od poniedziałku do poniedziałku zapłaciliśmy czterysta osiemdziesiąt euro, wliczając w to taksę turystyczną dla pięciu osób. W cenie mieliśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę dostępne prysznice z ciepłą wodą, prąd, tam nie pamiętam ile amperów, no mniejsza z tym, ale prąd był. Mieliśmy i, i bardzo dużym atutem było to, że po prostu praktycznie wychodziliśmy z kempingu od razu na plażę. Także teraz czas na zmianę, ruszamy teraz kawałek na północ w stronę Ferrary, a potem nad jezioro Garda.
No i moi drodzy, udało się. Jesteśmy praktycznie na miejscu. Po tych wszystkich serpentynach na obwodnicy Werony, potem jakieś przejazdy, cudawianki, udało się. Dojechaliśmy. Trzy minuty do celu, tysiąc czterysta metrów już były. Już chyba widzieliśmy nawet Gardę przez chwilę. No i co, raptem tysiąc trzysta metrów i jesteśmy na naszym nowym miejscu, na którym pewnie posiedzimy sobie znowu parę dni. Także już widać, że takie troszeczkę boczne zjazdy, ale dalej jednak to jest jakaś tam zabudowa. Nie będziemy tak całkiem na, na odludziu. Da Giovanni. Dobra, no to wjeżdżamy.
No i jesteśmy na naszym miejscu. To jest nasza parcela, którą nam tu pani pokazała. I Karol teraz będzie wjeżdżał. I parcela jest zacieniona pod drzewkami, także fajnie w sumie. Będą, mają, ma być bardzo ciepło, mają być upały, także będzie przyjemnie siedzieć.
No i moi drodzy, już na nowej miejscóweczce. Witajcie. Już e, roz, rozbici e, z całym obozowiskiem na kempingu De Giovanni. Mamy taką miejscóweczkę fajną. Zobaczcie, tu jest nasz samochód zaparkowany. Wjazdy, tam są dalej sanitariaty, ale to wam pokażę później. No, tutaj mamy już daszek rozstawiony. Tam dalej od razu są baseny. Całe dwie sztuki tych basenów. Fajne. No i tu o, sąsiedzi jedni, drudzy. Także super. Powiem wam naprawdę fajnie. I, i cenowo to fajnie wygląda. Bo wychodzi chyba siedemdziesiąt pięć euro za naszą rodzinę z podatkami. To naprawdę dobra, dobra cena. A my teraz sobie idziemy. Tutaj pokażę jeszcze wam te baseny. A teraz lecę sobie na recepcję I wychodzimy i idziemy zobaczyć Gardę, bo widzieliśmy ją tylko kawałek z samochodu, ale chcemy zobaczyć, jak wygląda na żywo. Także zobaczcie, taki w zupełnie innym klimacie ten kemping. Już taki e, widać, że bardzo zadbany, wszędzie alejki wymurowane, sanitariaty też są w, e, bardzo komfortowe. No i z-, zobaczcie sobie jeszcze tutaj obok basenów, zaraz macie wejście, jest taki bardzo fajny plac zabaw, tutaj zaraz po prawej restauracja, wszystko w cenie, baseny w cenie, prąd, ciepła woda pod prysznicem, wszystko mamy wliczone już w cenę pobytu. Także coś czuję, że dzisiaj będzie tutaj jeszcze turniej w piłkarzyki. A, to jakieś tutaj na... Teraz poszukam, gdzieś jest piłki? Nie ma piłki. Aha, bo tu trzeba wrzucić jedno euro, dobra. Jedno euro za granie tutaj. Dobra. To co, idziemy nad tą Gardę. Także troszeczkę, troszeczkę się klimaty zmieniły. Yy, trochę inny kemping, ale i tamten był fajny, i ten, ten też jest fajny. Idziemy sobie teraz taką dróżką, żeby sprawdzić, czy mamy dostęp do Gardy, bo to nie jest aż takie oczywiste. Także mamy, tam jest e, nasz kemping, mamy dziewięćset metrów do przejścia. Już tam zaraz na końcu tej drogi będzie, powinna być Garda, ale nie wiadomo, czy będzie dojście, bo tam widziałem na Google Maps, znaczy jezioro na pewno jest, ale czy będzie dojście do tego jeziora, to będziemy musieli sobie sprawdzić.
Na pewno tam jest.
A mamy chwilę przerwy, siadamy, rozprostujemy, piciu oczywiście, co tam trzeba i idziemy. Zobaczcie, jakie te, jakie strączki fasoli rosną z mrówkami na tym. Nie, tak naprawdę nie wiem, co to, <laughs> co to jest, ale jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzu. Tu u góry taki kwiatek, a na dole takie coś, co wygląda jak taki duży strączek fasoli. No, ja już przed nami. Tutaj zaraz powinna się pojawić Garda. No i zobaczcie, jaka sytuacja. Doszliśmy, tam w oddali widać jezioro, ale nie można do niego dojść. Jest, kurczę, wszystko ogrodzone płotem. Budynek przy budynku, płot przy płocie, brama przy bramie i idziemy dalej. Ale kurczę, nie możemy dojść tam, żeby chociaż to jezioro tak trochę zobaczyć. Po prostu. Idzie rower, to poczekajcie, zatrzymamy się. Albo dobra, no przejdziemy tutaj to już. Bo nie ma jak iść w sumie, jest ścieżka rowerowa.
I liczę na to, że po prostu gdzieś będzie przerwa w tym płocie, żeby można było tam gdzieś sobie chociaż do tego jeziora zajrzeć jakoś, ale, ale powiem, że ciężko. Idziemy. Idziemy i szukamy. Witajcie, moi drodzy, w nowym dniu. Dzisiaj mamy chyba wtorek. Dobrze, że nawet nie pamiętam, jaki mamy dzień. To odsłonię sobie tu zasłonkę, żeby się móc zmieścić. To jest miejsce, gdzie się mogę wyprostować w tej przyczepie. I wjeżdża śniadanko szefa. Zobaczcie. Jajeczniczka na masełku. Kawa już zrobiona. Dzisiaj takie śniadanko jemy. Proszę bardzo. Od razu szybkie podanie, bo tutaj mamy łóżko, a tam od razu już jest stolik z jedzeniem. Także zaraz przez okienko podam i będziemy sobie jeść. Dzisiaj plan jest taki. Plan jest prosty. Basen, basen, basen. Potem siesta. Może gdzieś skoczymy do pobliskiej miejscowości zobaczyć gardę. I potem znowu basen. No co? Fajnie. Także taka na śniadanko wjeżdża. Sprawdzę, czy dobra. Mhm. Na masełku. Rewelacja. Dobra. Idę zanieść dziewczynom do stołu. Bierzemy się za jedzenie, żeby było dużo siły, żeby można było dzisiaj długo pływać w basenie.
Mama mrówka, bo mnie chodziła i teraz
I siedzimy i jemy śniadanko. Kawa, jakieś jeszcze smarowidła z Polski, sok, sok grejpfrutowy.
mi tam weszło. Teraz mrówka, bo mi chodziła i weszła tam.
No i powiem wam szczerze, że tak naprawdę to byliśmy tutaj w, w Lidlu, to ceny też praktycznie podobnie, tak jak w Polsce. Nawet niezauważalnie drożej czy taniej, mniej więcej płaci się tyle samo. Jakieś duże zakupy, około trzydzieści euro, więc ponad stówę w Polsce tak samo mniej więcej wychodzi. Także o, takie mamy śniadanko, a tam zobaczcie, już mamy basen. Także yy, za pół godzinki możemy zaczynać kąpanie. Julia, gotowa na kąpanie? Dobra.
Tak, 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 tak.
Dobra. To co, smacznego wam też, jak jecie teraz.
Moją nową bluzkę.
Co chcesz pokazać? To, to co chcesz pokazać?
Moją nową bluzkę.
No to pokaż nową bluzkę. No to, to ja, ja tu będę nagrywał.
Tak, mam nową bluzkę z myszką.
A, z flamingiem i z myszką Miki. Piękna, różowa. Różowy flaming. No, super. <laughs> Dobra.
No wszyscy, wszyscy najedzeni. Teraz jeszcze zostało do zrobienia to. Czyli trzeba iść pozmywać. Patrzę, że akurat, akurat pani posprzątała rano yy, to miejsce, gdzie się myje, także idziemy. No wczoraj ogólnie było fajnie, ale yy, muzyka grała do wieczora. Jesteśmy niewyspani. Hello! Także muzyczka troszeczkę nam tu nie dała spać. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No wczoraj impreza, jakiś D J, ale nie wiadomo, gdzie to było w sumie. Gdzieś tu w okolicy było słychać dosyć mocno. Także teraz yy, czas na poranne sprzątanie. No właśnie, moi drodzy, bo było tak, że kurczę, impreza była po włosku na całego. Nie wiem, do której w nocy, ale tak trochę nas to... No przyzwyczajeni jesteśmy, że na kempingu jest, to jest w ogóle cisza nocna od dwudziestej drugiej do ósmej rano, a impreza była no na pewno dłużej. Tacy trochę niewyspani jesteśmy. Rano jeszcze się sąsiad zbierał, no ale to wiadomo, że no to już, to już tam żaden problem, nie? Ale też tam jakoś tam wkrętarką coś tam chyba zwijał markizę czy podpory. Już też żeśmy się pobudzili, także tacy trochę niewyspani jesteśmy. Ale mam nadzieję, że to było jednorazowo, bo jak będzie codziennie, no to tak trochę średnio. Dzisiaj w ogóle robimy pranie. Jesteśmy już półtora tygodnia w podróży. No i przy pięcioosobowej rodzinie to już jest długo. Także zaraz Ania poszła kupić tokeny. Widzę, że dwie pralki są zajęte. Koszt jednego prania bez suszenia to cztery euro. Dobra, bierzemy się za pranie. A masz ten token? Okej, wrzucamy. I tu mamy co?
Wziąłem tą szmatkę.
Detergenty. A, to chyba tutaj trzeba będzie wsypać. Idzie detergent. Tu takie pralki konkretne.
Pranie z półtora tygodnia. A jeszcze te moje, poczekaj, te moje spodnie takie brązowe, co były poplamione pizzą, też są? Dobra. No to wszystko mamy. Dobra. Startujemy. To co, teraz tutaj trzeba wsypać chyba. Detergent.
Tak.
Ile tego wsypać?
Nie tak, no. Dobra, stop, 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 stop.
To dużo. Zamykamy. A tu trzeba wrzucić. Chyba tak, no. I co, włączamy? Start.
Poczekaj, na ile jest? Na godzinę?
Na godzinę.
Na sześćdziesiąt stopni? No, no to dobrze. I start. No dobra.
No i dobra, będziemy mieli wyprane. Możemy znowu siedzieć. To już z tym praniem to już ze dwa tygodnie możemy dalej siedzieć. Ale co, idzie czy nie idzie? Idzie. Godzinę mamy. Dobra. No to dobrze, że w sumie nie wypraliśmy na poprzednim kempingu, bo tam była taka podła pralka. Taka, co już rdzą zachodziła. <laughs> Taka była marna.
No, ale nikt jej nie używał.
Nikt nie chciał używać. A tutaj są takie nowe, fajne.
W ogóle ludzie, ludzie tam ręcznie prali, z tego co widziałam.
Także no. No.
No i pranie zrobione, ale mało sznurka jest. Zobaczymy, czy wystarczy. Jak nie, to trzeba będzie przedłużyć. Tu sznurek jeszcze jest, tylko nie wiem za bardzo, gdzie to przyczepić. Może tam przy samochodzie zobaczymy. Póki co rozwieszamy. No i część rozwiesiłam, ale zabrakło niestety miejsca. Jeszcze praktycznie cała torba prania. Zaraz będę musiała coś wymyśleć z tym sznurkiem, gdzieś go przewiązać i żeby mi się wszystko pomieściło.